Psst, tylko weź coś zmień, żeby facetka się nie skapnęła. Tate, a mogę Apple Watcha Ultra? Ale my mamy Ultra. Ultra w domu. Głupie, żenujące i oklepane teksty? Być może, ale jakże w tym przypadku prawdziwe. Zapraszam na wrażenie po paru dniach styczności z Galaxy Watchem Ultra, bo jest o czym porozmawiać. Ojoj, wiecie, jak bardzo lubię koreańskie produkty. Jak coś mi się podoba, to o tym mówię, ale jak coś mi nie siedzi, to też muszę o tym mówić. I mimo iż produkt jako całokształt nie jest zły, wręcz powiedziałbym, że robi wiele rzeczy dobrze, równie dobrze co konkurent, tak za sprawą kopiowania w tym roku Samsungowi trochę się oberwało i jeszcze pewnie oberwie. W sumie to słusznie. Potężna, popularna marka zatrudniająca setki tysięcy osób, projektantów, marketingowców, posiadająca masę świetnych produktów ze swoim DNA i cyk, wychodzi taki Galaxy Watch Ultra. Ale od początku. Samsung rozegrał to po mistrzowsku. Z jednej strony ciężko zarzucić producentowi to, że to kopia Apple Watcha Ultra 1 do 1, no bo wiecie, inne ulokowanie przycisków, inny kształt tarczy, trzy różne wersje kolorystyczne, totalnie inny system, One UI łamany na Android Wear, czy okrągły ekran. Z drugiej jednak strony masa nawiązań do Apple Watcha Ultra, którą dostrzeżemy po głębszej analizie. Paski, czy to ten nawiązujący do tego oceanicznego, czy trail. I tutaj ciekawostka, producent chyba sam nie wie, jak ostatecznie miał go nazwać. Z jednej strony mamy, a z drugiej strony mamy Fabric Band. Pomarańczowe akcenty na kopercie i tarczy, zbliżony kształtem dekle u spodu, szybki przycisk, funkcję double pinch, tryb nocny z czerwoną tarczą, syrena alarmowa, no jest tego masa. Zatem prawdę mówiąc nie dziwię się, że spadł na koreańskiego producenta jakiś tam słuszny czy niesłuszny hejt. Chcieli swojego Apple Watch Ultra, to zrobili. Jednak inspiracja jest odczuwalna. I w tym miejscu muszę zaznaczyć, że jest jeden element, który totalnie mi nie siedzi, mianowicie Quick Button. Ten pomarańczowy przycisk z akcentami aż prosi się, aby była to koronka, dzięki której miałbym możliwość nawigowania systemem w górę i w dół, tak jak robi to chociażby Apple Watch. Ale odkładając już temat kopiowania na bok, zegarek może się podobać, choć dla mnie osobiście wygląda tak samo tandetnie i zabawkowo jak Apple Watch Ultra. Osobiście pod względem designerskim wolę Garmina, który wygląda jak zegarek z funkcjami smart, a nie mały smartfon na pasku. Jednak w pełni rozumiem osoby, którym się podoba. Nie neguję, podobno o gustach się nie dyskutuje. No i zaznaczę jeszcze w tym miejscu, że urządzenie mimo iż lekkie jest bardzo masywne. Na moim wątpliwym nadgarstku jest to jeden z największych, aby nie powiedzieć największy smartwatch, jaki miałem na ręku. Oczywiście mamy jeszcze te ponad 50 mm Garminy, no ale to bardziej zegarki sportowe niż typowe smartwatche. No, zatem jak widzicie, moje wrażenia są mocno mieszane. Z jednej strony fajnie, że Samsung chce mieć swojego Apple Watcha Ultra, z drugiej strony tych inspiracji jest po prostu za dużo. I ja rozumiem, gdyby to była jakaś mało znacząca chińska marka, ale mówimy tutaj o potentacie i naprawdę potężnej marce koreańskiej, jaką jest firma Samsung.
W temacie wyświetlacza można powiedzieć, że jest jakby inaczej. Z jednej strony, tak jak powiedziałem, Galaxy Watch Ultra wydaje się na znacznie bardziej masywnego niż Apple Watch Ultra. Z drugiej strony ekran jest mniejszy, bo przekątną ma około 1,5 cala, natomiast kwadratowy ekran LTPO OLED u Apple'a 1,92. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, u Apple'a 502 na 410 pikseli, w przypadku Samsunga 480 na 480. Obydwa urządzenia mają akcenty tytanowe, natomiast Apple Watch Ultra dostępny jest w jednej wersji kolorystycznej, Galaxy Watch Ultra jest dostępny w trzech wersjach: ciemnym szarym, naturalnym tytanie i jasnym srebrnym. Mi na testy, z tego co widzę, przypadła wersja tytanowa i pod względem kolorystycznym mi osobiście się bardzo podoba. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, jest bardzo podobnie. Możliwość zanurzenia urządzenia do 100 metrów, certyfikat militarny MIL STD 810H, możliwość monitoringu EKG, mamy eSIM, mamy szkło szafirowe, czy mamy certyfikat w tym przypadku IP68, zatem bez problemu z urządzeniem możemy nie tylko się kąpać, ale również nurkować. No dobrze, wyświetlacz to tylko wyświetlacz, natomiast jeżeli chodzi o samo nawigowanie po systemie, to jest różne i prawdę mówiąc ciężko tutaj szukać nawiązań, a przynajmniej porównując się z nawiązaniami stylistycznymi. Android Wear OS łamane na One UI Watch 6 względem nowego WatchOS-a to zupełnie inny system. Oczywiście może szkielet jest ten sam, natomiast taki sam szkielet znajdziemy we wszystkich różnych smartfonach, jednak samo nawigowanie po systemie mocno odbiega od tego znanego z Apple Watcha. No dobrze, a jak wygląda temat funkcji? Powiem tyle. Jeżeli miałeś dotychczasowo styczność z Galaxy Watchem oraz właśnie Apple Watchem Ultra, to wiesz, czego się spodziewać. To do pływania, to do chodzenia po górach, na pustyni, to syrena alarmowa, to do jazdy na rowerze, no skądś jest to znane. Klasycznie znajdziemy również takie funkcje jak możliwość monitoringu tętna, EKG, pomiaru snu, nasycenia krwi tlenem czy liczenia kalorii. Mamy także dodatkowe funkcje bezdechu sennego, składu masy ciała plus masę innych aktywności treningowych. No i w ostatnich miesiącach, jak to przystało na Samsunga, mamy również masę funkcji Galaxy AI. Przechodząc płynnie do tematu monitoringu i aplikacji, zależność jest taka sama jak w przypadku Apple. Mamy dwie dedykowane aplikacje. Pierwsze Samsung Health, która jest odpowiedzialna za funkcje zdrowotne, tak samo jak aplikacja Zdrowie u Apple'a, oraz osobną aplikację Wearables do ustawiania zegarka. Dokładnie taka sama jak w przypadku Apple Watcha, tam się nazywa Watch. Od sklonowania ustawień zegarka. Tryby powiadomienia, dźwięk, wibracje, wyświetlacz, bateria, przyciski, gesty, aplikacja Health, Samsung Pay, bezpieczeństwo, funkcje zaawansowane, pielęgnacja urządzenia, aplikacje, zarządzanie zawartością i wiele, wiele więcej. Zatem prawdę mówiąc tutaj jest podobnie, no ale to są aplikacje, które znamy już od kilku ładnych lat.
Jak to wygląda w temacie baterii? Samsung deklaruje na swojej stronie, że maksymalnie zegarek jest w stanie wytrzymać 48 godzin i ja po niespełna 3 dobach styczności z tym zegarkiem jestem w stanie taki wynik potwierdzić. Prawdę mówiąc, w temacie baterii Galaxy Watch Ultra działa na mniej więcej takim samym poziomie długości jak Apple Watch Ultra. Powiem Wam z własnego doświadczenia. Zegarek przyjechał do mnie z masą wyłączonych funkcji i przy baterii 50% pokazywał mi jeszcze 2 dni możliwości korzystania z tego zegarka. Mówię, wow, wynik naprawdę fantastyczny. Natomiast ja, jak to ja, mam zwyczaj, jak niezależnie czy mówimy o watchach, o laptopach, tabletach, włączać wszystkie możliwe funkcje, jakie są, aby dać Wam jasno do zrozumienia, hej, jeżeli włączycie wszystkie możliwe funkcje w urządzeniu, wasza bateria wytrzyma tyle. W przypadku Apple Watcha Ultra 2 najczęściej jest tak, że zegarek muszę kłaść na ładowarkę po 48 godzinach i niemalże identyczny czas wykręciłem na Galaxy Watchu Ultra. Oczywiście, jeżeli nie chcemy korzystać z wszystkich funkcji, kiedy wyłączymy Always on Display, kiedy wyłączymy stałe mierzenie saturacji krwi, tętna i kilka innych funkcji, to bateria wytrzyma 3, a nawet 3,5 doby. Ale z drugiej strony ja w taki sposób nie testuję urządzeń i zawsze włączam wszystko, co możliwe, zatem przyjmijmy, że od 100% do 0%, max 48 godzin, wynik, no cóż, jak ktoś kiedykolwiek miał Garmina na ręku, to raczej będzie się śmiać. Nie do śmiania będzie w przypadku ceny. Jak dobrze wiecie, Apple Watch Ultra, w tym przypadku Ultra 2, jest wyceniony na stronie Apple'a na 4499 zł. Najtaniej na Ceneo znalazłem za 4149 zł, zatem różnice w cenie są jakieś niewielkie. Pewnie gdzieś tam na wolnym rynku znajdziecie poniżej trójki za 3, 3,5, natomiast ja skupiam się na cenach oficjalnych w sklepach. Galaxy Watch Ultra jest odczuwalnie tańszy i tutaj na pewno trzeba za to Samsunga pochwalić. Zegarek kosztuje oficjalnie 2899 zł. To jest różnica ponad 1500 zł. Dużo, żeby nie powiedzieć bardzo dużo, bo za taką kwotę możemy kupić albo dodatkowy smartfon, albo dodatkowego watcha, którego możecie ofiarować komuś innego. No i zaznaczam, tak jak mówiłem to w przypadku omawiania Buds 3 oraz AirPods, w opisie oraz przypiętym komentarzu pozostawiam Wam kody zniżkowe do wyczerpania puli. Te są limitowane, więc kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli chodzi o wszystkie watche, możecie obniżyć cenę tego zegarka o kolejne 250. Zatem jeżeli mówimy o samych cenach, Watch Ultra od Samsunga jest nie tylko tańszy, ale odczuwalnie tańszy. Zatem słowem końca i podsumowania moich takich pierwszych wrażeń, coś pomiędzy wrażeniami a recenzją. Co mi się w tym urządzeniu podoba? Bardzo dobry ekran AMOLED, solidna jakość wykonania, mnogość funkcji na wzór Apple Watcha, płynność działania, IP68 i kilka innych znanych funkcji, które już kojarzycie z wcześniejszych Galaxy Watchy. Czy to najlepszy Galaxy Watch, jaki wyszedł, nie uwzględniając ceny? Najpewniej tak. Ale czy to najbardziej opłacalny Galaxy Watch, jaki wyszedł? Na 100% nie. Samsung pozazdrościł Apple jego modelu Ultra i zrobił swój. Szkoda tylko, że tak mocno inspirując się jego konstrukcją, bo ten smród jeszcze przez parę tygodni z nimi pozostanie. Jeżeli używałeś Samsunga albo innego Androida, a chciałeś mieć takiego odpowiednika Apple Watcha Ultra, a nie chciałeś używać iPhone'ów, bo po prostu iOS-a nie lubisz, to proszę, możesz mieć swojego Ultra na Androida i być z niego zadowolonym. Od spoko produkt, tak samo jak spoko jest Apple Watch Ultra czy Apple Watch Ultra 2, tylko w tym przypadku to ten pierwszy inspirował się drugim i ta naklejka na długo będzie do niego przyczepiona. I to by byłoby wszystko z mojej strony, a jak wy, moi drodzy, zapatrujecie się na Galaxy Watcha Ultra? Czy widać tu jawne inspiracje? Czy jesteście w stanie wybaczyć Samsungowi te jawne klonowanie poszczególnych elementów zegarka, uwzględniając odczuwalnie niższą cenę? No bo nie oszukujmy się, prawie 4,5 tysiąca złotych, a 2900 złotych to są to odczuwalne różnice kwotowe. Sekcja komentarzy należy do Was. Ja Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Jeżeli film okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Widzimy się za parę dni. Pozdrawiam serdecznie, miłego, spokojnego dnia i do zobaczenia. See ya!